Panie burmistrzu, panie starosto, wszyscy wielce szanowni państwo, ale przede wszystkim uczniowie, rodzice i nauczyciele. Taki moment, oczywiście nie będę nudzić, nie będzie to długo, ale dwa słowa pozwolę sobie powiedzieć. Taki moment jak ten zawsze przypomina nam, pewnie tym, którzy tutaj siedzą jako goście, takie momenty w naszym własnym życiu, kiedy przeżywaliśmy właśnie w szkole tego typu uroczystości i trochę nas one nudziły jako uczniów, trochę chcieliśmy, żeby się skończyły. Ale chciałam szczególnie do uczniów powiedzieć, że to jest naprawdę moment, który będziecie za ileś lat wspominać. Będziecie wspominać to, że była okropna pogoda i lał deszcz, będziecie wspominać, jak wspaniale orkiestra grała. Dziękujemy wam za to wspaniale, naprawdę. I będziecie wspominać to, koło kogo siedzieliście. Lata szkoły są naprawdę, wierzcie mi, nie chcę, żeby to zabrzmiało bardzo górnolotnie, ale z tego wieku 50 lat, które mam, wiem, że to są lata, które naprawdę nas kształtują i że naprawdę ci, którzy siedzieli obok nas w ławce, są tymi, których pamiętamy całe życie. Ja bym chciała i życzę wam tego w tym bardzo uroczystym dla szkoły dniu, żebyście po pierwsze zapamiętali ten wspaniały symbol, który wraz z imieniem dostajecie, ten symbol prawdy na dłoni, żebyście, padło to kilka razy już dzisiaj, żebyście patrząc na świat, będąc otwartymi na świat i zachwycając się tym światem, nigdy nie przestali być dumni z tego, gdzie się urodziliście i gdzie mieszkacie i gdzie wasi rodzice mieszkają, ale przede wszystkim i najważniejsze, może część chociaż trochę to zapamięta i za kilkadziesiąt lat to wspomni, żebyście nie przestali być otwarci na drugiego człowieka, na swojego kolegę, na swoich rodziców i swoich nauczycieli, dla których wy jesteście lustrem i wy za chwilę będziecie wyglądać tak jak oni i za chwilę będziecie uczestniczyć jako rodzice w takiej uroczystości pewnie z własnymi dziećmi. To są naprawdę ważne chwile, trzeba je pamiętać, tym bardziej, że patrona macie naprawdę wspaniałego. Żyjecie w super miejscu. Życzę wam wszystkiego dobrego, wszelkich sukcesów w nauce. Życzę nauczycielom wspaniałych uczniów, a uczniom wspaniałych nauczycieli, ale przede wszystkim tego, żebyście byli przez te kilka lat naprawdę szczęśliwi. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu burmistrza naszego miasta, pana Bernarda Pustelnika.
Pani minister, szanowni goście, drodzy rodzice, szanowni radni, droga młodzieży. Dzisiejsza uroczystość składa się z dwóch części. Pierwsza część to jest nadanie imienia świętego Walentego Gimnazjum. Księże dziekanie, dzisiaj już do Walencinka będziemy chodzili do kościółka, ale i również do gimnazjum. I to jest coś wspaniałego, bo również święty Walenty patronuje naszemu miastu Bieruniowi. Druga część to sztandar. I przypomina mi się taki film Krzyżacy, gdzie w obronie sztandaru kiedyś trzeba było oddać życie, to co słyszeliśmy na kazaniu w kościele. Dzisiaj, droga młodzieży, ten sztandar symbolizuje dla wielu z Was pracę grona pedagogicznego, pracę pani dyrektor, waszą pracę. Jest taka scena w tym filmie Krzyżacy, gdzie sztandar z orłem Polski jest wysoko podniesiony, a inne sztandary, krzyżackie sztandary są rzucane pod nogi. Noście ten sztandar wasz z dumą na chwałę społeczności Gimnazjum imienia Świętego Walentego, na chwałę Bierunia, na chwałę Polski. Dziękuję za uwagę. Pani dyrektor, a w imieniu władz gminy chciałbym przekazać drobny upominek. Jest to witraż. Dziękuję.
Dziękujemy.
Rodzice, nauczyciele, uczniowie, pracownicy naszego gimnazjum. Dziękuję za tak wiele miłych słów, za piękne kwiaty oraz piękny upominek, panie burmistrzu, który w godnym miejscu w naszej szkole będzie wisiał. Wszystko to zostało złożone na moje ręce. Jest to dla całej społeczności naszej szkoły, dlatego w imieniu całej społeczności dziękuję. Pozwólcie, że w tym uroczystym i ważnym dla nas dniu i my wręczymy drobne upominki.
Na pamiątkę spotkania z okazji nadania imienia świętego Walentego Gimnazjum nr 2 w Bieruniu przygotowaliśmy album ilustracji wykonanych przez uczniów związanych z patronem naszej szkoły. Nasi podopieczni wykonali prace plastyczne w związku z konkursem Święty Walenty, patron mojej szkoły. Najlepsze prace zostały zamieszczone w albumie. Zapraszam serdecznie pana Bernarda Pustelnika, burmistrza miasta Bieruń, któremu to miastu także patronuje święty Walenty. I proszę na środek księdza dziekana dekanatu bieruńskiego Waleriana Ogiermana, gospodarza naszej parafii. Serdecznie zapraszam panów. Pozwólcie Państwo, że pani dyrektor przekaże przygotowane przez nas upominki.
To skromny album, ale dla tych, którzy prace się tam znalazły, to wielka rzecz. Będzie mi bardzo miło, jeśli znajdzie miejsce w miejscach panów pracy. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Na koniec pozwólcie, drodzy zebrani, że uroczyście nagrodzimy także autorów prac zamieszczonych w albumie. W konkursie plastycznym Święty Walenty, patron mojej szkoły, za najlepsze zostały uznane dwie prace. Praca Weroniki Paryż oraz praca Katarzyny Kusaj. Zwyciężczynie prosimy na środek. Zapraszam dziewczęta. Pracę dziewcząt możemy podziwiać po obu moich stronach.
Kiedy wczoraj te upominki zostały tutaj zgromadzone, a uczennice były też tutaj na tej hali, chciały zerknąć po prostu z ludzkiej ciekawości. Pytały: pani dyrektor, można do środka? A ja mówię, jeszcze dzisiaj nie, dlatego że to jest dla nich też niespodzianka, że to one zajęły te pierwsze miejsca. Jedynie pewno zastanawiały się, dlaczego akurat te ich dwie prace są tutaj postawione. Tych prac jest oczywiście więcej. Wszystkie prace zobaczycie Państwo w murach naszego gimnazjum, które w dniu dzisiejszym i przez najbliższy czas stanowią dekorację naszej szkoły, ale wszystkie prace godnej uwagi znalazły się w tym albumie. Oby to była dla Was też pamiątka na długie, długie lata i gratuluję.
Dziękujemy dziewczętom. Pragniemy również wyróżnić i nagrodzić pozostałych autorów prac, które zostały zamieszczone w albumie. Zapraszam na środek Kingę Ścierską, Karolinę Kozę, Sonię Kosmalę, Julię Piwowarską, Katarzynę Kuźmę, Martę Gregułę, Tomasza Zagórskiego i Adriana Kąglę. Serdecznie zapraszam i brawa dla tych uczniów. Uczniowie zostaną nagrodzeni przez panią dyrektor funtem bieruńskim, monetą, jak już pani dyrektor wspomniała, wybitą specjalnie na dzisiejszą uroczystość. Dziękujemy.
Wprawdzie tego nie było w programie, w scenariuszu, ale to taka refleksja. Funty, które dziewczynki otrzymały, były wcześniej umieszczone na talerzu, który ma już 11 lat, a może dopiero, ale dla mnie aż. Jest to talerz, który był prezentem, pamiątką dla gości, którzy byli razem z nami w dniu otwarcia gimnazjum w 2001 roku. I ci z Państwa, którzy mieli okazję tutaj być, na pewno go jeszcze mają, a kilka uchowało się jeszcze w naszej szkole. No i dzisiaj posłużyły za połączenie tych dwóch uroczystości. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. Szacowni goście, drodzy rodzice, nauczyciele, pragniemy, aby dzisiejsza uroczystość nadania imienia naszej szkole pozostała na długo w Waszej pamięci i dlatego dla Was wszystkich, drodzy Państwo, przygotowaliśmy upominek. A jest nim właśnie funt bieruński z wizerunkiem logo naszego gimnazjum upamiętniający dzisiejszy dzień. Wręczymy go Państwu po zakończeniu uroczystości. A teraz, drodzy zebrani, zapraszam do obejrzenia krótkiego programu artystycznego.
Należą się te brawa naszej młodej artystce. A teraz zapraszam panią Barbarę Klęczar. Z towarzyszeniem zespołu wokalnego zaśpiewa Miłość mi wszystko wyjaśniła do słów Jana Pawła II. Akompaniują Jakub Połącarz skrzypce i Paweł Kamiński saksofon. Zapraszam.
Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała, dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywa.